W gminie Olszyna zakończyły się lub niebawem zakończą zadania inwestycyjne realizowane przez tamtejszy samorząd.
Do chwili obecnej jedną z ważniejszych inwestycji, która została ukończona, to jest rozbudowa i remont kapitalny starej części gminnego przedszkola publicznego w Olszynie. Wartość tego zadania została określona na kwotę 3 350 000 złotych. W terminie zadanie zostało zrealizowane i od 8 września 117 dzieci uczęszcza do naszego gminnego przedszkola publicznego. Zadanie zostało zrealizowane przez firmę, która wywiązała się ze swojego zadania bez zastrzeżeń. Dzieci są zadowolone, rodzice są bardzo zadowoleni. W jakim stopniu przebiegał ten remont tego obiektu gminnego przedszkola publicznego. W związku z tym należy się tylko cieszyć, że w estetycznych warunkach 117 dzieci, jeszcze raz powtórzę, uczęszcza do naszego gminnego przedszkola publicznego.
Dobiega końca budowa Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego.
Będzie to zadanie ukończone według harmonogramu do końca bieżącego roku. Dzisiaj się odbyła Rada Budowy, gdzie z wykonawcą, inspektorem nadzoru, kierownikiem budowy zostały uzgodnione jeszcze niezbędne rzeczy do zrealizowania, między innymi zagospodarowanie terenu wokół remizy Ochotniczej Straży Pożarnej, które musi być w terminie również zrealizowane jeszcze w roku bieżącym. Teren częściowo przy budowie Centrum Opiekuńczego został podniesiony o kilkadziesiąt centymetrów. W związku z tym musimy w trybie pilnym zrobić odwodnienie tego obiektu właśnie remizy OSP.
Powstał duży plac zabaw na Sowiej Chacie.
Kolejne zadanie, które było realizowane, a mianowicie budowa, powiedzmy, placu zabaw na Sowiej Chacie, jak my to nazywamy, przy ulicy Skłodowskiej. Są tam zainstalowane urządzenia do ćwiczeń. Dzieci i młodzież jest zadowolona. Zadanie również w terminie zostało ukończone, no i będzie użytkowane przez tych, którzy by potrzebowali takiego obiektu właśnie w tamtym rejonie.
Kończy się termomodernizacja budynku banku przy ulicy Wolności.
Dobiega końca również termomodernizacja budynku przy Urzędzie Miejskim w Olszynie, w którym ma siedzibę Łużycki Bank. Zadanie ma być zakończone do końca miesiąca października. Po zgłoszeniu tego zadania do nadzoru budowlanego powinno to zadanie być naprawdę zakończone w terminie, no i bardzo estetycznie ten obiekt już na dzień dzisiejszy wygląda.
Gmina zrewitalizowała pas zieleni wzdłuż Olszówki w centrum Olszyny.
Chcę Państwa poinformować, robiliśmy na odcinku od budynku Urzędu Miejskiego w Olszynie aż do obiektu handlowego Biedronka rewitalizację brzegu i pobocza rzeki Olszówka. Na tym odcinku zostały ustawione nowe ławki, nowe kosze na śmieci. Zadanie, jak powiedziałem wcześniej, zostało zrealizowane w terminie i odebrane. Także ci wszyscy, którzy są w stanie, prawda, korzystać i zarówno z ławek, jak i też koszy na śmieci, powinni być zadowoleni.
Rozstrzygnięto przetarg na modernizację przejść dla pieszych.
Odbył się przetarg na przejścia dla pieszych na terenie zarówno Olszyny, jak i też miejscowości Biedrzychowice. Szczególnie chodziło nam o bezpieczne przejście w okolicach Dolnośląskiego Zespołu Szkół. Zadanie ma być zrealizowane jeszcze w roku bieżącym, także firma, która startowała w tym przetargu, deklaruje terminowe też wykonanie tego zadania.
Gmina otrzymała również spore środki finansowe w ramach programu Polski Ład.
Otrzymaliśmy, Szanowni Państwo, również środki na remonty ulic w Olszynie. Jest to kwota przyznana przez prezesa Rady Ministrów.
Mateusza Morawieckiego w wysokości 2 milionów złotych.
Kolejne środki to 2 miliony złotych na budowę dwóch świetlic wiejskich.
Dotyczy to budowy centrów kultury wiejskiej. Chcemy wybudować jak najszybciej dwa obiekty, tak zwane świetlice wiejskie w miejscowości Boszkowice i w miejscowości Nowa Świdnica.
Należy również przypomnieć, że gmina, realizując ustawę o zapewnieniu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami oraz ustawę o języku migowym, kończy zadanie mające na celu wyposażenie urzędu w niezbędny sprzęt mający ułatwić dostęp do usług tym osobom. Ponadto przy obiekcie Gminnego Ośrodka Kultury rozpoczęły się prace związane z budową mini-amfiteatru, który będzie nosił nazwę Skwerka Kulturalnego. Powstają z tyłu placówki od strony ulicy Legnickiej. W ramach tej inwestycji powstanie tam wyłożony kostką plac ze sceną i oświetleniem, gdzie będzie można zorganizować mały koncert, wieczór poezji czy inne tego typu wydarzenie kulturalne. Zadanie jest realizowane w porozumieniu z działającym na terenie gminy Stowarzyszeniem Boszkowice. Warto także podkreślić, że w sierpniu gmina odbudowała kilkusetmetrowy odcinek drogi gminnej w Karłowicach, który został zniszczony w wyniku ogromnej ulewy i w konsekwencji podtopień, jakie miały miejsce na terenie gminy w maju tego roku. Gmina zmodernizowała również wejście do szkoły podstawowej nr 1.